Dobry wieczór. Dzisiaj chciałbym poopowiadać więcej o sprawach, w których to przyczyna śmierci, a raczej jej ustalenie, przyczyniła się do rozwiązania zagadki. Kiedy znajdzie się zwłoki, powstają trzy pytania. Kim jest ta osoba, kiedy zginęła oraz co ją zabiło. Odpowiedź na ostatnie z nich budziła największe zainteresowanie od czasu, gdy w osiemnastym wieku do wykrywania przestępstw wprzęgnięto naukę. Dokładna znajomość przyczyny śmierci ma fundamentalne znaczenie dla ustalenia, czy w danym wypadku jest to sprawa kryminalna, a w konsekwencji dla ścigania i ewentualnego karania sprawcy. Weźmy na przykład męża, który twierdzi, że jego żona zginęła wskutek upadku ze schodów, ale jeśli można udowodnić, że charakter jej obrażeń wcale na to nie wskazuje, wtedy taki mąż musi się całkiem gęsto tłumaczyć. Właśnie konieczność uzyskania całkowitej pewności wymaga bardzo skrupulatnego przeprowadzenia sekcji zwłok. Podstawowym obowiązkiem lekarza sądowego jest ustalenie przyczyny śmierci i przeważnie udaje ją się określić, choć często bywa makabryczna. Jeśli dana osoba nie zmarła śmiercią naturalną, należy pobrać ze zwłok próbki tkanek i płynów do analizy. Choć współczesna analityka osiągnęła spektakularny poziom, coraz większa liczba syntetycznych substancji w naszym codziennym życiu sprawia, że trzeba zachować największą czujność przy wykrywaniu dziwnych trucizn. Wszystkie sprawy, o których będziemy mówić, wywołały długotrwałe dyskusje na temat przyczyny śmierci ofiary, często pełne zjadliwych uwag. Żadna z tych spraw nie jest prosta, a wszystkie bardzo interesujące. Przenieśmy się do Anglii, a dokładnie do miasteczka Crowborough w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Był to pierwszy wypadek zakwestionowania opinii najbardziej znanego angielskiego lekarza sądowego Sir Bernarda Spilsbury'ego. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Norman Thorne z trudem walczył o to, by się utrzymać z podupadającej fermy kurzej na przedmieściach Crowborough w hrabstwie Sussex. Nie tylko hodował kury, ale również wśród nich żył, zajmując nędzną budę, ledwie nadającą się na mieszkanie dla człowieka. W wieku dwudziestu czterech lat był bardzo luźno związany z młodą maszynistką z Londynu, Elsie Cameron, prostą i znerwicowaną dziewczyną, która myślała wyłącznie o znalezieniu sobie męża.
Prawdopodobnie chętnie z tego powodu szła z Thorne'em do łóżka w jego brudnej chacie, co robiła w nadziei, że w ten sposób doprowadzi do trwalszego związku. Thorne miał jednak inne plany. Za każdym razem, gdy spędzała z nim noc, rano pierwszym pociągiem odsyłał ją z powrotem do Londynu. Listownie dziewczyna nalegała, by wyznaczył datę ślubu. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku zmieniła taktykę i niezgodnie z prawdą napisała do niego, że jest w ciąży. Niewzruszony tym Thorne odpisał, że zamierza się ożenić z inną dziewczyną, miejscową pięknością niejaką Elizabeth Caldicott. Elsie dostała furii. Licząc na przyzwoitość Thorne'a, zawiadomiła go, że przyjeżdża po południu piątego grudnia. Wściekła i zdeterminowana spakowała cały swój dobytek do jednej walizki i wsiadła do pociągu. Po pięciu dniach jej zaniepokojony ojciec wysłał do Thorne'a depeszę z pytaniem, co się z nią dzieje. Zakłopotany Thorne odpowiedział, że Elsie nie przyjechała. Kiedy Cameron skontaktował się z policją w Crowborough, funkcjonariusze przeprowadzili u Thorne'a wywiad. Byli pod wrażeniem okazanej przezeń troski i chęci udzielenia pomocy. Na zniknięcie Elsie zwrócili uwagę dziennikarze z Fleet Street. Thorne okazał się dobrym tematem. Szeroko rozwodził się o wspólnych planach małżeńskich, jakie robił z Elsie, a także bolał nad jej losem. Zamieszczono też zdjęcie Thorne'a wśród kur, jak ze smutną miną karmi ziarnem leghorny, co podkreślało jego osamotnienie. Jednakże dwóch ludzi, którzy znali Elsie, powiedzieli policjantom, że ją widzieli, kiedy wieczorem piątego grudnia szła w stronę farmy Thorne'a. Dziwne, że dopiero po miesiącu, gdy jeden z sąsiadów wrócił z wakacji i zeznał to samo, sprawą zajął się Scotland Yard. czternastego stycznia Thorne powtórzył detektywom ze Scotland Yardu to, co mówił wcześniej, ale nie wiedział, że na jego fermie już rozpoczęło się kopanie. Następnego dnia znaleziono torebkę Elsie. Po namyśle Thorne oświadczył, że Elsie przyjechała i mu oznajmiła, że zamierza u niego zostać tak długo, dopóki się z nią nie ożeni. Wybuchła kłótnia, podczas której wybiegł z chaty. Kiedy wrócił, Elsie wisiała na pętli przywiązanej do stropowej belki. W panice poćwiartował dziewczynę i zakopał ją na wybiegu dla kur w tym samym miejscu, gdzie reporterzy zrobili mu zdjęcie. Odkopane szczątki Elsie przeniesiono do miejscowej kostnicy i tam Sir Bernard Spilsbury dokonał sekcji. Oczywiście szczególną uwagę poświęcił badaniu szyi. W wypadku samobójstwa przez powieszenie śmierć następuje w wyniku pęknięcia lub zaciśnięcia naczyń doprowadzających krew do mózgu lub wskutek uderzenia, albo też w rezultacie jednego i drugiego.
Pętla, na której samobójca się wiesza, zostawia na szyi głębokie ślady. Spilsbury nie znalazł niczego, co by wskazywało na to, że Elsie Cameron się powiesiła. Znalazł natomiast wylewy na głowie, twarzy, łokciu, nogach i stopach, wystarczająco rozległe, by doprowadzić do zgonu wywołanego wstrząsem urazowym. Innymi słowy, dziewczynę zatłuczono na śmierć. dwudziestego szóstego stycznia szczątki Elsie znowu pochowano, a Normana Thorne'a oskarżono o morderstwo. Świadoma, że jego jedyna nadzieja to historia z samobójstwem, obrona zażądała ponownej sekcji zwłok. Tym razem przeprowadził doktor Robert Bronte, podówczas patolog szpitala w Harrow, dzielnicy Londynu. Były naczelny lekarz sądowy w Irlandii. Bronte nie znosił Spilsbury'ego, więc w dość napiętej atmosferze spotkali się pod koniec lutego tamtego roku, by nadzorować ponowną ekshumację zwłok Elsie Cameron. Spilsbury bacznie przyglądał się temu, co robił Bronte podczas sekcji. Na procesie wszystko obracało się wokół jednej sprawy: w jaki sposób zginęła Elsie Cameron. Spilsbury uparcie twierdził, że została śmiertelnie pobita, Bronte zaś, przyznając, że choć badanie zwłok sprawiało trudności ze względu na daleko posunięty rozkład ciała, wskazywał na ślady na szyi jako dowód samobójstwa. Spilsbury uznał je za naturalne fałdy skóry. Bronte argumentował, że są to wyraźne zagłębienia z widocznymi śladami wybroczyn. Zrobił slajdy przedstawiające overowki i przekazał fragmenty szyi z tymi wybroczynami Spilsbury'emu, żeby mógł wykonać własne slajdy. Spilsbury oświadczył przed sądem, że ani na jego slajdach, ani na Brontego nie widać żadnych śladów wybroczyn. Argumentację Brontego istotnie podważył decydujący fakt. Na belce stropowej, na której według niego powiesiła się Elsie, była gruba, nietknięta warstwa kurzu. Gdyby sznur przywiązano do belki, gdyby potem wisiał na nim człowiek, zostałyby ślady na kurzu, a nawet na samej belce. Tymczasem żadnych takich śladów nie stwierdzono. Podsumowując, sędzia uznał opinię Spilsbury'ego za niewątpliwie słuszną, a z jego badaniem zgodziła się ława przysięgłych. Thorne otrzymał wyrok śmierci, co wzbudziło powszechne oburzenie. Apelacja skończyła się niepowodzeniem i dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku kiepskiego hodowcę kur, który stał się mordercą, powieszono. Urażony doktor Robert Bronte przez długie lata nie pominął żadnej okazji, by krytykować Spilsbury'ego, często wypowiadając się w sposób całkowicie nieprofesjonalny. Spilsbury zawsze reagował wyniośle i z godnością, która wywarła takie wrażenie na sędzim w ławie przysięgłych, a wynikała z wiedzy, jaką nie tylko w sądzie nie mógł poszczycić się jego przeciwnik. Druga sprawa, która chcę dzisiaj omówić, miała miejsce w Filadelfii w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym.
Zwiększając zakres wykrywalności przestępstw, nauka równocześnie podniosła temperaturę sądowych dyskusji. Nad śródmieściem Filadelfii już zapadł zmierzch, gdy Anna May Dietrich, żegnając się z siostrą po wyprawie na zakupy, powiedziała, że idzie na lekcję tańca i wróci do domu przed kolacją. Trzydziestopięcioletnia milionerka jednak nie dotrzymała słowa. Nazajutrz rano, a było to dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, jej rodzina zaalarmowała policję. Funkcjonariusze skontaktowali się ze szkołą tańca, gdzie ich poinformowano, że Anna odwołała lekcję, mówiąc, że musi spotkać się z przyjacielem. Szwagier Anny, Aleksander Schul, zastanawiał się, czy tym przyjacielem nie jest David Marshall, którego zaginiona kobieta znała od kilku lat. Marshall, niezarejestrowany kręgarz, skwapliwie udzielał informacji, kiedy przyszli doń policjanci. Oświadczył, że nie widział Anny przeszło tydzień, ale pamiętał, że, bało, że była bardzo przygnębiona z powodu nieudanego romansu. Funkcjonariusze podziękowali mu i odeszli. Następnego dnia pewna kobieta, idąc do trolejbusu w Media, jednym z przedmieść Filadelfii, spostrzegła przy drodze zakrwawione kawałki podartej gazety, a chwilę później jakiś pakunek w krzakach. Zamiast przyjrzeć mu się bliżej, pobiegła szukać pomocy, którą znalazła w osobie Williama Rawsona, miejscowego kowala. Ten ostrożnie otworzył pakunek. W środku był owinięty gazetami korpus młodej kobiety w niebieskiej sukience, pozbawiony głowy i nóg. Nieopodal znajdowała się inna paczka zawierająca odcięte nogi. Jeszcze tego samego dnia Schul zidentyfikował sukienkę i oświadczył, że nosiła ją jego zaginiona szwagierka. Brak krwi, zarówno w zwłokach, jak i na ubraniu, wyraźnie wskazywał na to, że przed pozbyciem się ciała spuściła ją osoba niewątpliwie dysponująca wiedzą lekarską. Dwa dni później w odległości kilku kilometrów od tego miejsca znaleziono głowę także zawiniętą w gazetę. Z łatwością rozpoznano, że to Anna May Dietrich. Wówczas zgłosiła się jakaś kobieta, która oznajmiła, że wieczorem tego dnia, kiedy Anna zniknęła, widziała ją zapłakaną w gabinecie Marshalla. Jednakże dopiero informacje uzyskane od E J Barry'ego pchnęły śledztwo naprzód. Powiedział on szefowi Wydziału Zabójstw, Williamowi Belshawowi, że wieczorem dwudziestego stycznia Marshall wynajął go do przewiezienia samochodem jakichś paczek z gabinetu. Kiedy podniósł jedną z nich, pękło papierowe opakowanie i wypadła ludzka noga. Kierowca osłupiał. Wtedy Marshall zaczął mu gorączkowo wciskać garście banknotów, błagając, żeby pozbył się tej paczki. Barry odmówił, nie przyjął pieniędzy i odjechał. Rewelacje te przekonały Belshawa, że konieczna jest druga rozmowa z kręgarzem. Tym razem zaprowadzono Marshalla do kostnicy i pokazano mu straszliwie okaleczone zwłoki.
William Taylor, dzielnicowy prokurator, najpierw kazał wszystkim zdjąć nakrycia głowy, a potem zwrócił się do Marshalla. W imię Boga i w obecności szczątków tej dziewczyny pytam, czy zrobił to pan. Marshall podkręcił wąsa, zapalił cygaro i z uśmiechem ponoć odpowiedział: niby dlaczego? Oczywiście, że nie. Po kilku godzinach tego, co prasa nazywała wymuszaniem zeznań, Marshall oświadczył, że Anna popełniła samobójstwo, zażywając truciznę, którą znalazła w gabinecie, a pociął jej ciało, by się go pozbyć. Po kolejnej nocy przesłuchań ujawnił wszystkie fakty. Powiedział, że od siedmiu lat miał z Anną romans. dziewiętnastego stycznia przyszła do niego z postanowieniem zawiadomienia jego żony ich, o ich związku i żądając pieniędzy krzyczała: ty zrujnowałeś mnie, ja zrujnuję ciebie. Chcąc ją uciszyć, wcisnął jej chusteczkę do ust, a wtedy Anna się zachwiała i padna, padła martwa. Jak zeznał, w ogóle nie zamierzał Anny zabić, więc wydaje się co najmniej dziwne, że wtedy poderżnął jej gardło. Zostawił ciało w gabinecie i udał się do domu. Przez całą noc nie spał. Wrócił o wpół do dziewiątej rano i zabrał się do ćwiartowania ciała kochanki, żeby ułatwić jego transport. Ta jakże koszmarna robota trwała do popołudnia i tylko raz została przerwana. Dzwonił Szul, który pragnął się dowiedzieć, co się stało z jego szwagierką. Później Marshall jeździł po hrabstwie Delaware, w różnych miejscach rozrzucając części zwłok. Następnego dnia pozbył się głowy. Przy torach kolejowych znalazł ją jakiś ciekawski pies w czasie spaceru ze swoim właścicielem. Chcąc zapomnieć o tym ponurym zajęciu, wieczorem Marshall zaprosił żonę do teatru. Na procesie, który rozpoczął się ósmego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, Marshall odwołał te zeznania, twierdząc, że zostały na nim wymuszone przez nadgorliwych oficerów śledczych. Powtórzył, że Anna popełniła samobójstwo, zażywając truciznę i że w panice pociął jej zwłoki, pragnął bowiem ukryć swój nielegalny związek z tą kobietą. Stało się jasne, że w tej sprawie zadecydują dowody przedstawione sądowi przez obie strony. Świadek oskarżenia doktor Clark Stull, który dokonał sekcji, stanowczo twierdził, że Annę uduszono. Z tą opinią zgodził się doktor Henry Wadsworth. Natomiast doktor Henry Cattell, reprezentujący obronę, utrzymywał zaś, że w wynikach sekcji zwłok nie ma nic sprzecznego z wersją wydarzeń przedstawioną przez Marshalla. Powiedział, że gdyby Annę Dietrich uduszono, na jej szyi zostałyby jakieś ślady, a żadnych nie znalazł.
Wobec tego sąd nakazał, by zbadano organy wewnętrzne ofiary. Badania przeprowadził doktor J. Utley Dean, chemik i bakteriolog, który oświadczył, że nie wykrył niczego, co by wskazywało na otrucie. Podczas tej wymiany opinii podsądny często schodził na dalszy plan, ale oskarżenie stale robiło postępy. Kiedy dwudziestego czwartego marca sprawę przekazano ławie przysięgłych, nikt nie wątpił, jaki będzie wynik. Jakieś pięć godzin później wydała jednogłośny werdykt, jakby jej członkowie już chcieli iść do domu. Uznali Marshalla za winnego morderstwa drugiego stopnia. Po dziesięciu latach został warunkowo zwolniony z więzienia, przeprowadził się na Florydę, gdzie wkrótce potem zmarł. Według wszelkiego prawdopodobieństwa dezaprobata dla prowadzenia się Anny Dietrich, niezgodnego z obowiązującymi wówczas konwenansami, powstrzymała sąd przed skazaniem Marshalla na krzesło elektryczne. Gdyby nie rozczłonkował zwłok, najprawdopodobniej skazano by go jedynie za zabójstwo. Podczas gdy o zdradzie małżeńskiej kręgarza prawie wtedy nie wspominano, moralność Anny Dietrich niestety potępiano przy każdej okazji. To tyle na dzisiaj. Naszą wycieczkę po sprawach kryminalnych kontynuujemy następnym razem. Dobranoc.